Hej, cześć, witam się z Wami w nowym filmiku i w końcu ten wyczekiwany filmik, czyli room tour mojego pokoju. Czekałam na to bardzo długo, bo czekałam, aż skończy się remont. Przeciągnął się on w czasie o chyba prawie pół roku, ale w końcu jest, także zaczynamy. Dobra, no i jak wchodzimy, to na prawo mamy komodę z telewizorem, a na lewo mamy garderobę, gdzie trzymam swoje wszystkie ciuchy. Także zacznijmy właśnie może od tej strony. Tutaj mam garderobę i nie będę Wam pokazywała, co jest w środku, bo będę nagrywała z tego kolejny odcinek z porządkami mojej szafy. Może Wam tylko tak pokażę tą jedną stronę, jak to wygląda, żeby Wam bardziej pokazać, jak to wygląda technicznie. Czyli tam u góry mamy taką jeszcze wąską półkę, gdzie tam mam jakieś pudełka głównie. Tutaj mamy wieszak i ten wieszak się ściąga i tak samo jest po drugiej stronie. Możemy sobie to ściągnąć i teraz mi jest wygodnie cokolwiek wybierać, bo tak no to do góry ciężko mi jest sięgnąć. Tutaj mamy półkę i kolejny wieszak i tak samo to wygląda po tamtej stronie. Jedyne, co się różni, no to na środku, bo tutaj mamy szafki od góry do dołu. Dobra, ale idąc dalej, tutaj w kącie postawiłam sobie statyw, bo w sumie <laughs> tylko tutaj mam na niego miejsce. I tutaj mamy obok tego też wbudowaną szafę, ona jest przyczepiona do tej szafy, także może polecimy od dołu. Na dole głównie znajdują się słowniki i ewentualnie jakieś książki do angielskiego albo niemieckiego. Tutaj mamy wszystkie teczki z dokumentami, ewentualnie z jakimiś notatkami potrzebnymi na studia. Tutaj mam jakiś koszyczek z jakimiś pilniczkami, rzeczami do paznokci. Tutaj jest pudełeczko, w którym trzymam sobie w sumie głównie pamiątki z jakichś wyjazdów. Albo na przykład jak gdzieś byłam, jakieś ulotki, jak nie zapomnę i sobie wezmę. Ostatnio właśnie byliśmy z siostrą w muzeum. Tutaj widzę, że na przykład mam magnes i otwieracz w jednym. To jest z Chorwacji. Tutaj mam pudełeczko, które dostałam na urodziny i w nim był prezent i sobie je zostawiłam i tutaj trzymam case na telefon, świeczki i pudełeczko. Dalej tutaj mamy lakiery do paznokci takie zwykłe, jakieś gumki i takie gumeczki małe do włosów. One są z Shein. Dobra, i tutaj mamy takie pudełeczko i nie wiem, z czego ono jest. Ono jest chyba z jakiegoś zwykłego sklepu Lidl albo z Para. Kupiłam je chyba z 10 lat temu. I tutaj trzymam swoje kolczyki, naszyjniki. Zaraz Wam pokażę.
No, także tak jak mówiłam, kolczyki, różne jakieś baterie widzę, jakieś rzeczy, po prostu wszystko, co mam, to tutaj wrzucam. Na przykład spinka do włosów. Wyżej tutaj mamy koszyczek też ze wszystkim i z niczym. Jakiś krem do rąk, zmywacz do paznokci, kolejny lakier, w sumie to mogę sobie go dać tutaj. Szczotka do włosów, jakieś takie olejki do włosów, one są świetne. Tutaj mam jakąś wsówkę, spinkę, jakbym po prostu potrzebowała. Tutaj trzymam sobie krem do twarzy i jego trzymam tutaj, wszystkie kosmetyki trzymam w łazience, ale ten akurat trzymam tu, bo zawsze w nocy nakładam go od razu przed spaniem i nie chcę mi się iść do łazienki, tylko po prostu go nakładam tutaj i od razu idę do łóżka. Z tyłu znowu kolczyki. I tutaj też mam biżuterię, tu mam okulary. W tym kuferku, on jest w ogóle z Pepco, kupiłam je za 7 zł. Trzymam głównie pierścionki i ewentualnie takie spinki motylkiem do włosów. Dobra, i tutaj mamy stojak na biżuterię, który wygląda jak drzewo, ale to jest chyba jeleń. Tu mamy dwa zegarki, a tutaj są wymieszane naszyjniki z bransoletkami. Wyżej mamy wszystkie moje perfumy, a tam z tyłu mamy zapach do pokoju, na świeczkę. Tutaj wsadza się świeczkę, odpala, a ten olejek się wlewa tutaj i wtedy się tak rozprzestrzenia ładnie po całym pokoju, czuć ten zapach. Wyżej mamy albumy moje i tu jest pudełeczko i jak na razie w nim nie mam nic. Wyżej mamy jakieś cleanery do paznokci i tam mamy koronę jeszcze z moich urodzin. Tutaj był curacao, którego nie mogę zużyć, a z tyłu skarbonka, w której sobie trzymam pieniążki na jakieś wyjazdy.
No i idąc dalej, to jest statyw, tutaj mamy okno. No i tak, na oknie trzymam sobie zawsze kartki, jak jakieś potrzebuję na szybko, to stąd sobie zabieram. Tutaj mamy książki, które są potrzebne mi do pisania pracy licencjackiej, a tutaj mamy aloes, już sobie je przyzdobiłam ładnie na święta wielkanocne. Dobra, dalej idąc od tej szafy, tutaj mamy biurko, pod biurkiem mam kosz, który mi się podoba i w sumie to jest wiaderko, a nie kosz, ale bardzo mi się podobał ten wzór. No i na biurku zawsze mam laptopa przygotowanego i mój kalendarz, którym wszystko zapisuję. Tu mamy lampkę, nic specjalnego, zawsze też sobie trzymam świeczkę, bo lubię sobie zapalić, jak się uczę, wtedy mi się lepiej po prostu uczy. Tutaj mam długopis, jakbym potrzebowała coś szybko napisać, jakieś karteczki, żebym miała pod ręką. I w tym biurku mamy trzy szafki, je się otwiera tak, że się naciska. Tutaj też mam jakieś takie
No, bardziej szkolne rzeczy, jakieś karteczki, pineski, paszport, jakiś pendrive, jakieś paragony, zszywacz, czy nic ciekawego. Tutaj też raczej jest wszystko, <laughs> głośniki, jakieś kable, tutaj znowu długopisy, takie rzeczy. A tutaj już mam książki potrzebne mi na studia albo do nauki i jakieś ewentualnie parę zeszytów. Dobra, no i dalej od biurka mamy łóżko i to łóżko ma 120 na 2 metry i jak na jedną osobę jest naprawdę spoko. W dwie myślę, że już by było ciężko spać, ale jak dla mnie, dla jednej osoby to mi wystarcza. I ono jest dość nietypowe, bo jest w miarę wysokie, to nie jest takie standardowe, a mi się przez to jeszcze bardziej podoba. I tutaj na dole mamy trzy szafki. I też się je tak odsuwa i tutaj mam w sumie... <laughs> Dobra, tutaj mam jakiś pokrowiec na laptopa, jakieś takie rzeczy. Tutaj mam rzeczy do dekoracji, jakieś torebki na prezenty, balony. A w tamtej trzeciej, ostatniej są same książki. I obok łóżka mamy tutaj taki stolik nocny. Tutaj sobie trzymam dla dekoracji takie dwie świeczuszki. Balsam do ciała, zawsze, żebym mogła sobie przed spaniem posmarować, wazelinę do ust, bo mam problem z pękającymi ustami. I pudełeczko na jakieś lekarstwa, pilot do telewizora i tutaj w sumie to trzymam głównie opaski na oczy. Tutaj są kolejne świeczki, kolejne olejki, amol. A tutaj też w sumie lekarstwa i tyle. Co jest fajne, to to, że tutaj mamy LEDy przy łóżku, także chcę sobie poczytać książkę w nocy, to jest to super. Mogę sobie łączyć LEDy i wszystko widzę. I tak się prezentuje ta strona pokoju. Co mnie trochę denerwuje w tym pokoju, to to, że tutaj są spady po bokach, ale już nic z tym nie zrobię, muszę się pogodzić. No i tutaj mamy okno, na oknie trzymam sobie zawsze lekarstwa i książki. Teraz głównie czytam właśnie tą Biblię treningu siłowego. Tą w sumie już przeczytałam. I tutaj mamy kolejny aloes. Dobra, no i tutaj obok świeczki, taka sama właśnie była na biurku. Mamy tutaj lusterko.
Dobra, idąc dalej, tutaj mamy taki obraz, który kupiłam sobie w Budapeszcie na pamiątkę. Bardzo mi się podoba i myślę, że nawet tutaj pasuje. Podoba mi się w sumie to, że on jest tak trochę zasłonięty tym i z daleka go tak w całości nie widać, ale mi się to podoba, że jest taki ukryty. Jedynie z tej perspektywy go widać. Dobra, po tej stronie mamy dwa fotele, które są świetne, strasznie mi się podoba ich kolor, to, że pasują do tego stolika. Ten stolik też jest śliczny, może pokażę Wam z tej strony, jak on wygląda. To jest po prostu szkło nałożone na plakat. Dobra, no i pod stolikiem trzymam sobie takie podkładki na szklanki, żeby się nie rysowało. Dobra, a tutaj pod stolikiem trzymam gry, bo często właśnie u mnie gramy w gry, bo ten stolik jest do tego idealny i tutaj trzymam sobie świeczkę na ozdobę. Dobra, dalej przechodząc obok foteli mamy komodę, gdzie trzymam sobie głównie bieliznę, rajstopy i w ostatniej trzymam sobie piżamy. I nad tym jest telewizor. No i w sumie to wszystko. Tak wygląda mój pokój w całości. Dobra, no i to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że mój pokój Wam się podoba. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w kolejnym odcinku. Pa!